Hej, chłopaki! Witamy w moim kanale, gdzie żyją historie. Tutaj znajdziesz fascynujące historie pełne emocji, tajemnicy i kultury. Przygotuj się do nurkowania w nowym świecie z każdym wideo. Zarejestruj się i dołącz do mnie w tej niesamowitej podróży. Dzwonek zadzwonił w Lincoln High School, rozciągający się kompleks ceglany położony w sercu podmiejskich Ohio. Wewnątrz korytarze pulsowane niespokojną energią nastolatków, sneakersy przeskakujące po linoleum, szafki nawijające, głosy nakładające się na chaotyczną symfonię. To był tylko kolejny zwykły dzień szkolny, przynajmniej dla większości. Lily Grayson, szesnastoletnia sophomore, przepłukać tłum jak cień. Była prawie niewidzialna, zaciągnięta w nadmiernej bluzce, która połknęła jej lekką ramkę, jej ciemne włosy wiszące jak kurtyna na twarzy. Jej sneakersy były noszone, jeans rozdrabniany na krawędziach, a ona przykuła paski plecaka jak linia życia. Jej głowa pozostała w dół, jej spojrzenie na płytki podłogowe, jakby trzymały sekrety, aby przetrwać liceum. Nie mówiła za wiele. Większość nie wiedziała nawet, jak brzmi jej głos. Nauczyciele przeszli ją z uprzejma uprzejma węzła, koledzy z klasy ledwo zarejestrowali jej istnienie, a nawet woźnicy zdawali się zapomnieć, że tam była. Była typem dziewczyny, która mogła zniknąć w zatłoczonym pokoju i nikt by tego nie zauważył. Ale wszystko się zmieniło dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Korytarz przed trzecim okresem był gauntlet. Piłki są rzucane między jokami, cheerleaderami skupionymi w formacji selfie, a paczka seniorów opierających się na szafkach, jak posiadali to miejsce. Wśród nich był Brandon Keller, kapitan zespołu wrestlingowego, znany ze szybkiego temperatury, a nawet szybszych pięści. Szeroko ramiona, zawsze uśmiechająca, Brandon był rodzajem zastraszania, który kwitnął na uwagę i strach. Flankiem nim była jego zwykłą załogą trzej inni seniorowie, którzy się za głośno roześmiali i podążali za nim jak głodne psy czekające na złomy. Oczy Brandona rozświetliły się, gdy zobaczył zbliżającą się Lily. Wyrzucił Jake'a, wirego dzieciaka z brzęczem i złym nastawieniem, skinąc w stronę niej okrutnym uśmiechem. Uważaj na to, kręcił, już obliczając, jak upokorzyć ją do sportu. Lily mogła poczuć na nią oczy. Nie musiała patrzeć, aby wiedzieć, co nadchodzi. Brandon celował ją wcześniej, dbając o nią w sali lunchowej, uderzając ją w klatce schodowej, przypadkowo wyrzucając jej książki z rąk. Za każdym razem robiła to, co jej matka zawsze jej powiedziała, trzymała głowę w dół, nic nie powiedziała i ruszyła dalej.
Nie dawaj im powodu, powiedziała jej mama, jakby sama cisza mogła zbudować tarczę wystarczająco silną, aby utrzymać świat. Ale dzisiaj coś było inne. Może tak czuł się głośniej, cięższy. Może to był sposób, w jaki głos Brandona przekroczył przez hałas jak brzytwa. Hej, dziewczynka ducha, zawołał, głośno i przemyć. Lily zamarzneła na chwilę. Przydomek utknął miesiące temu, bo była taka cicha, tak łatwa do przeoczenia. Dziewczyna z ducha. Teraz echosował się z kpinką. Brandon startował przed nią, odcięcie jej ścieżki. Jego przyjaciele rozprzestrzenili się obok niego, tworząc mur hearing twarzy. Korytarz wydawał się powoli wokół nich, gdy uczniowie zwrócili się do oglądania. Spektakl ważyła się. Dokąd idziesz, co? Brandon powiedział, uśmiechanie. Zjęcie lunch z waszymi wyimaginowanymi przyjaciółmi. Lily po raz pierwszy spojrzała. Jej szare oczy spotkały się z jego, a przez krótką chwilę Brandon zapadł. Nie było strachu w jej spojrzeniu. Bez błagania. Tylko coś zimnego. Mierzona. Nie podobało mu się to. Z sznurkiem podniósł rękę i uderzył ją. Ciężko. Dźwięk pękł po korytarzu jak strzał. Rozmowy zatrzymały się. Gasps rozbite przez tłum. Głowa Lily bita na bok, jej włosy spadające na twarz. Nie płakała. Nawet nie natknęła się. Dla bicia serca cała szkoła oddychała. Brandon szerszył, myśląc, że wygrał. Ale potem Lily prostowała powoli, jej ręka wzrasta do policzka, palce szczotkujące czerwony znak kwitnący przez jej skórę. Znowu spojrzała w górę, oczy teraz jak stal. Nie powinieneś był tego robić, powiedziała miękko. Jej głos był spokojny. Kontrolowany. Ledwie szept. Ale to nosiło jak grzmot. Green Brandona skręcił. Znowu podniósł rękę, może uderzył ją mocniej, a może po prostu odzyskać dominację, która nagle zaczęła się poślizgnąć. Ale nigdy nie miał okazji. W jednym ruchu płynnym Lily posunął się do przodu, złapał jego średniej obroty nadgarstka i skręcił go przerażającą precyzją. Tłum ledwo widział, że to się stało, było zbyt szybko. W pewnej chwili Brandon szarpał, następny, był na kolanach, krzyczał, ramię zgięło się w niewłaściwy sposób na łokieć, chore pęknięcie echo w oszołomionej ciszy. Lily puścił, a jego ciało się rozbiło. Po raz pierwszy w życiu każde oko w Lincoln High było na nią. I żaden z nich nigdy by o tym nie zapomniał. Korytarz wybuchł w chaos. Gasps, krzyki i zbiorowe spożycie oddechu przetoczyło się przez korytarz jak fala. Dziesiątki studentów sięgało po swoje telefony, błysk ekranów migających, gdy filmy zaczęły nagrywać z każdego kąta. Lily Grayson stała nadal w środku tego wszystkiego, nie przesuwająca się, spokojna, jak burza wiruła wokół niej.
Jake na nią płonął, wściekł w oczach, ale Lily powróciła do jednego ruchu płynów. Jej ciało spadło nisko, jej centrum uziemione, oczy zamknęły się na niego, nie ze strachem, ale obliczeniem. W tym momencie nie była już tylko dziewczyną. Była czymś innym, w pouczalnia, zwijana, gotowa. Jake przestał środek, jego rozpęd zanika. Nagle nie był już pewien. Jego przyjaciele, którzy flankowali Brandona z ufnością chwil paczki temu, ulegli skurczom, ich odwaga rozpuszcza się w tłumy. Spojrzenie Lily przetoczyło się nad nimi jak nóż. Brandon wciąż był na podłodze, kołysając jego rozbite ramię, jego twarz blada i smukł łzami. Jego usta otworzyły się w cichym krzyku, zanim ból znalazł dźwięk. Lily stała nad nim przez chwilę, nie przesuwające, jej szare oczy nieczytelne. Nie dotykaj mnie ponownie, powiedziała, jej głos stały, cichy, ale przecinanie hałasu jak stal. A potem odwróciła się, ramiona kwadratowe, głowa wysoko, i odeszła, znikając w zagęszczający tłum, tak jak pani Callahan, nauczyciel historii z reputacją dla dyscypliny surowej, przebijając się przez roje studentów. Jej głos szczekał nad hałasem. Powrót. Daj mu przestrzeń. Ale uczniowie ledwie słuchali. Dzwonek znowu zadzwonił, jego skurczliwy ton przebijający napięcie, ale nikt się nie ruszył. Wszystkie oczy były na Brandonie, kręciły się na ziemi, a dziewczyna, która stała się legendą w dziesięć sekund płasko. Przy lunchu historia rozprzestrzeniła się już jak dzikie ognisko. Szepty zamieniły się w posty. Posty zamieniły się w wirusowe filmy. W całym kampusie telefony brzęczyły się rozmytymi klipami przechwytującymi moment ataku Brandona. Były przewijania, edyty powolne motion, nawet nakładki audio dramatyzujące pęknięcie jego łokcia. Nagranie krążyło na X, TikTok, Snapchat, każda platforma rozświetla się komentarzem. Yo, kim ona jest? Ona nawet nie szczyciła się. Ghost Girls ma ręce. Ale poza pikselami i hype, żaden z nich nie znał Lily Grayson. Jeszcze nie. Dla nich nadal była Ghost Girl, cicha, samotna, dziewczyna, której nigdy nie słyszałeś. Teraz miała nowy tytuł, dziewczyna, która uchwyciła łokcie Brandona Kellera jak gałązkę. Tego popołudnia, w biurze głównej, Lily siedziała nadal w twardym plastikowym krześle naprzeciwko dyrektora Nguyen, ostrej kobiety z starannie stylowanymi włosami i cienko ściemnionych okularów. Jej ekspresja była nieczytelna, jakby stale oceniała pokój jak szachownica. Stojąc w pobliżu była pani Callahan, przekroczyła ramiona, jej twarz mieszanka niepokoju i niedowierzania. Zanim tam dotarłem, mówiła, Brandon był już na ziemi. Nie widziałem, jak to się zaczęło, tylko następstwa. Brandon usiadł kilka stóp stąd, jego ramię teraz w zawiesinie, uderzył nisko w krześle, usta nacisnęły w ciasną skałę. Jego rodzice flankowali go, jego matka widocznie drżała z gniewem. Ona złamała rękę.
Pani Keller szczekała. Ona go napaściła. Powinna zostać wydalona, przynajmniej zawieszona. Jest niebezpieczna. Lily nie zareagowała. Jej ręce pozostały złożone w jej okrążeniu. Jej oczy nigdy nie opuściły dyrektora. Główny Nguyen zwrócił się do niej, joint joint, a nie surowy. Lily, chciałbyś wyjaśnić, co się stało? Lily spoglądała powoli, jej głos nawet prawie oderwała. Uderzył mnie pierwszy, broniłem się. Brandon wypuścił gorzki śmiech, twarz czerwona z upokorzenia. Ona jest szalona. Ona złamała mi rękę. Jego matka go echosowała, ale Nguyen podniósł rękę na ciszę. Brandon, wielu uczniów było świadkiem alterkacji. Wszystkie konta potwierdzają, że uderzyłeś ją pierwszy. Przeglądamy materiał bezpieczeństwa teraz. Bravado w głosie Brandona zniknął. Wściekłość jego rodziców lekko zmiękczyła, zastąpiona przez niepokojność. Lily milczyła. Cokolwiek myśli mieszały się za jej spokojnym wyrazem, trzymała je zamknięte. Ostatecznie decyzja była jasna. Brandon otrzymał krótkie zawieszenie za wszczęcie przemocy. Lily, choć nie karana surowo, otrzymała formalne ostrzeżenie. Musisz kontrolować swoje reakcje, powiedział jej szef Nguyen. Nawet w samoobronie. Nie popieramy tu przemocy. Lily raz skipnęła. Ale jej myśli były daleko, powrót do innego czasu, w innym mieście. Pamiętała obietnicę, którą złożyła sobie, szepnęła w ciemności małej sypialni. Nigdy więcej nie pozwoliłaby, żeby ktoś ją skrzywdził bez konsekwencji. Gdy opuściła biuro, studenci się gapili. Szepty śledziły ją jak cienie. Niektórzy spojrzeli na nią z zachwytem, inni ze strachem. Kilka nawet próbowało z nią porozmawiać, ale Lily je zignorowała. Podciągnęła kaptur, poślizgnęła się w uchwyty i dalej chodziła. Nie chciała uwagi. Nie chciała ich ciekawości ani niezdarnego podziwu. Ale pytania nadchodziły. Zawsze tak robili. Bo to, czego nikt w Lincoln High nie wiedział, czego nawet jej nauczyciele nie podejrzewali, było to, że Lily Grayson miała przeszłość. Ukryta historia wypełniona siniakami, tajemnicami i pożarem, który nauczył ją walczyć. Dwa lata temu Lily tu nie było. Była w Chicago. A dziewczyna z Chicago nie przetrwała, pozostając cicho. Przeżyła, stając się silna. Lily nauczyła się czytać nastroje Dereka w sposób, w jaki inni mogą studiować raport pogodowy, zawsze czujnie na burzy. Rozpoznała znaki, ciężkie ślady na schodach, klink butelki, sposób, w jaki jego głos zawilżał, gdy zgniewał się kluczami. Kiedy sprawy się złe, wiedziała, jak zniknąć, aby uczynić się mały, cichy, niewidzialny. Ale czasami, bez względu na to, jak dobrze się ukryła, to nie wystarczyło. Pewnej nocy, kiedy miała zaledwie czternaście lat, wpadła do kuchni na szklankę wody.
Była minioną noc. Myślała, że już odszedł. Ale Derek się za nią natknął, zagłuszając whisky i wściekłość. Jego oczy były dzikie, a zanim mogła odejść, jego ręka mocno upadła na jej twarz. Siła tylnej ręki wysłała jej awalię na podłogę. Na początku nawet nie odczuwała bólu, tylko metaliczny smak krwi w ustach, żądło jej rozłamnej wargi, zimnej płytki pod jej policzkiem. To była noc, wszystko się zmieniło. Jej matka, Sara, widziała przedtem przemocy Dereka, bruises, złamane talerze, wymazane łupy za drzwiami sypialni, ale nigdy tak nie jest. Tej nocy, kiedy weszła do kuchni i zobaczyła, jak córka krwawiła na podłodze, coś wewnątrz jej pękło. Strach, który kiedyś paraliżował ją utwardzony, aby rozwiązać. Sara chwyciła nóż kuchenny. Jej ręce się drżały, ale jej głos nie. Wyjdź, powiedziała Derek, jej ton śmiertelnie spokojny. Teraz. Derek się śmiał. Zawsze śmiał się z zagrożeń. Ale kiedy płukł na nóż, wszystko się rozpościerało. W chaosie Lily skrambnęła się z podłogi. Nie myślała, się ruszyła. Instynkt i adrenalina przejęli. Chwyciła nadgarstek Dereka w środku obrony, skręciła go z powrotem w sposób, w jaki widziała w niezliczonych filmach samoobrony, które miała obsesję późno w nocy, kiedy sen nie przychodzi. Był chory pop, a Derek wypuścił wycieczkę, jak jego ramię się rozlokowało. Sara wezwała policję. Derek został aresztowany za nadużycie domowe. Rano odszedł. Po tej nocy Sara i Lily zapakowali to, co mali i zostawili Chicago za sobą. Znaleźli małe mieszkanie w cichej miejscowości Ohio, mając nadzieję zakopać przeszłość i zacząć od nowa. Sara znalazła pracę jako pielęgniarka. Lily zapisała się do Lincoln High i próbowała zniknąć w tło. Ale nie była już tą samą dziewczyną, która żyła w strachu. Zaczęła trening, najpierw w tajemnicy, potem z celem. Znalazła małą sztukę walki dojo w centrum, prowadzoną przez emerytowaną Marin o imieniu Sensei Sato. Widział rangę w jej oczach i dyscyplinę za jej ciszą. Nauczył jej Krav Maga, Jiu-Jitsu, Muay Thai, jak się poruszać, jak bronić, jak kontrolować jej ból. Przez dwa lata Lily trenowała codziennie po szkoleniu. Nie dla zemsty. Nie dla władzy. Ale dlatego, że obiecała sobie, nigdy więcej. Nigdy więcej nie byłaby ofiarą. Incydent z Brandonem był tylko iskra. Następnego ranka Lily Grayson nie była już duchem w Lincoln High. Była nazwiskiem szeptem w każdym korytarzu. Filmy były wszędzie, na X, Instagramie, TikTok. Jej zajęcie Brandon Keller poszło wirusowo. Uczniowie, z którymi nigdy nie rozmawiała, zanim nagle się do niej uśmiechnęła w przechodzeniu. Niektórzy próbowali usiąść z nią na lunchu, jakby bliskość jej uczyniła je odważnymi. Lily tego nienawidziła.
Nie chciała ich uwagi ani pytań. Nie chciała być bohaterem. Chciała tylko pokoju. Ale załoga Brandona nie została ukończona. Jake, najgłośniejszy z bandy, zjodła ją na parkingu po szkole. Jego twarz została skręcona w sniże, pozostałe dwa flankingowane go, jakby były gotowe na rewanż. Myślisz, że jesteś teraz twarda, Ghost Girl? Spał, zbliżając się. Impuls Lily przyspieszył, ale jej ciało pozostało spokojne. Jej ręce były luźne po jej stronach, jej światło postawowe. Skanowała wyjścia, obliczając kąty. Odejdź, Jake, powiedziała. Jej głos był cichy, ale stały. Nie chcę kłopotów. Jake nie słuchał. Rzucił cios. Lily sidestepped, złapał rękę i niech jego własny rozpęd zaniesie go do chodnika. Wylądował z trudem, oddech pukał z płuc. Pozostałe dwie zamroziły. Lily powoli wstała, ramiona kwadratowe, spojrzała na niezachwianą. Odsuwali się, wstrząsnęli. Pod koniec tygodnia incydent parkingowy zaćmił wideo korytarza. Teraz była więcej niż plotka, była legendą. Niektórzy uczniowie ją podziwiali. Inni się jej bali. Nauczyciele nauczali ją z niespokojnością, czekając, aż znowu się napisze. Ale większość z nich jeszcze jej nie znała. Mia zrobiła. Młodzież z ostrym umysłem i odznaką prasową, Mia prowadziła szkolny papier. Znalazła Lily w bibliotece pewnego popołudnia, wkręcona w rogu, w uchwyty, książkę na jej okrążeniu. Myślisz, że usiądę? Mia zapytała, przesuwając się na siedzenie od niej przed czekaniem na pozwolenie. Lily spojrzała w górę, ostrożnie. Piszę kawałek o tym, co się stało, powiedziała Mia, notebook już otwarty. Wszyscy mówią, ale nikt nie słyszał twojej historii. Zależy się podzielić swoją stroną. Lily chciała ją zamknąć, jakby miała wszystkich innych. Ale było coś o obecności Mia ciekawej, ale nie natchnienia, co sprawiło, że jej przerwa. Nie ma nic do powiedzenia, odpowiedział Lily po chwili. Brandon mnie uderzył. Broniłem się. Taka jest historia. Mia przechyliła głowę, przemyślana. To nie była tylko samoobrona, Lily. Przeprowadziłeś się jak ktoś, kto wie, co robi. Trenujesz od lat, powiedziała Mia, jej oczy szukając twarzy Lily. Gdzie się tego nauczyłeś? Szczęka Lily się zaciskała. Nie chciała rozmawiać o Chicago. Nie o Dereku. Nie o nocach, które spędziła w sypialni, naśladując filmy samoobrony na migoczącym ekranie laptopa, aż jej mięśnie zatłoczone.
Nie chciała wyjaśnić, jak to jest ćwiczyć uderzenia w ciemności, ponieważ nie mogła spać, ani marzyć o byciu wystarczająco silnym, aby go powstrzymać. Ale Mia nie odpuszczała. W ciągu najbliższych kilku dni ciągle się pojawiała. W szafce Lily, w kawiarni, nawet w dojo, gdzie jakoś dowiedziała się Lily przeszkolonej. Sensei Sato podniósł zabawną brwi, gdy przyjechała, ale pozwoliła jej oglądać. Cięci obserwatorzy uczą się najbardziej, powiedział. Z boku Mia oglądała w zachwycie, jak Lily sparred. Jej ruchy były ostre, płynne, wydajne w każdy krok celowy. Nie było showboatingu, nie było agresji. Tylko kontrola. Jesteś jak ninja, powiedziała później Mia, pół żartując. Lily się nie uśmiechnęła. Ale coś w jej oczach zmiękczyło. A kiedy artykuł Mia wyszedł tydzień później, nie było to, czego Lily się bała. Nie był to rozkład tabloidu w stylu walki lub nagłówek kliknięcia wirusa. To było przemyślane. Szczerze. Mia napisała o wadze liceum umieszczonej nastolatkach, okrucieństwie zastraszania, cichej presji na zniesienie, a odwagi, jaką potrzebowało, aby powiedzieć wystarczająco dużo. Nie wspominała o Chicago ani Dereku, nie wiedziała o nich. Ale pisała o Lily jako kogoś, kto walczył nie o dumę czy uznanie, ale o przetrwanie. Artykuł eksplodował na stronie X szkoły. Nagle Lily nie była tylko dziewczyną, która złamała łokcie Brandona Kellera. Nie była tylko Ghost Girl. Była czymś więcej, symbolem. Ciche przypomnienie, że nie musiałeś być głośno, aby być silnym. Że nawet cienie mogłyby się cofnąć. Ale nie wszyscy byli pod wrażeniem. Rodzice Brandona złożyli pozew przeciwko szkole, twierdząc, że odpowiedź Lily była nadmierna. Kamery zaczęły pojawiać się poza Lincoln High, dziennikarze próbują zgrać zdjęcie brutalnej dziewczyny. Nagłówki kręciły nar Lily nie chciała żadnej części. Nienawidziła uwagi. Ale Mia stanęła przy niej, zamieniając pytania i chroniąc swoją przestrzeń. Ona nie jest historią, którą myślisz, że jest, powiedziała jednemu reporterowi. Ona nie jest złoczyńcą. Jest tylko dzieckiem, który przeszedł więcej niż kiedykolwiek zrozumiesz. Przesłuchanie zostało ustawione na kwiecień. Gdy data zbliżyła się bliżej, zbudowany lęk Lily. Nie chciała zeznawać. Nie chciała przeżyć tego dnia przed nieznajomymi i prawnikami. Ale pewnej nocy po zajęciach, Sensei Sato siedział obok niej na macie dojo. Nie zaczęłaś tego, powiedział delikatnie. Ale możesz to dokończyć. Nie swoimi pięściami, ale swoją prawdą.
Lily skinęła, ale waga tego wszystkiego, Brandon, pozew, szepty w korytarzach, nacisnęła na nią jak druga skóra. Następnie, w nocy przed przesłuchaniem, wszystko się zmieniło. Mia pukała do drzwi Lily, jej twarz blada. Znalazłem coś, powiedziała, trzymając telefon. To był wideo, chude, shaky, opublikowany na niejasne konto X pokazał Brandon i jego załoga zakręcają świeżaka w tym samym korytarzu, gdzie uderzył Lily. Tym razem ofiarą było nieśmiałe dziecko o imieniu Tim. Brandon też go uderzył. Dzieciak uciekł płakać. Post nie miał prawie żadnych poglądów, pochowany przez algorytm. Ale to było złoto. Lily i Mia pospieszyli się następnego ranka do dyrektora Nguyen. Zespół prawny szkoły przeanalizował materiał, a kiedy rozprawa się zaczęła, przedstawili je sędziemu wraz z kilkoma nowymi zeznaniami studenckimi. Zainspirowany artykułem Mia, inni pojawili się. Dzieci, które cię cicho pod okrucieństwem Brandona. Lily ich nie znała. Ale teraz ich głosy dołączyły do niej. Sędzia orzekł na korzyść szkoły. Postępowanie zostało oddalone. Brandon przeniósł szkoły tydzień później. Jego rodzina wyprowadziła się wkrótce z miasta. Lily myślała, że to będzie koniec. Ale Lincoln High się zmienił. Nadal była The Ghost Girl, ale teraz nazwa miała inną wagę. Mówino go z szacunkiem, nie śmiesznością. Uczniowie powitali ją w salach, nie z zachwytu, ale z wdzięczności. Niektórzy nawet poprosili ją o pomoc. Zaczęła siedzieć z Mia przy lunchu. Ostatecznie dołączyła do gazety szkolnej, kiedy Mia ją nosiła. Sensei Sato zauważył też zmianę. Sparring Lily się zmienił. Nie było już zdesperowane ani ciasne. Było lżejsze, wolniejsze, jakby w końcu znowu oddychała. Pewnego popołudnia Lily wróciła do domu z dojo i zatrzymała się w parku, którego nie odwiedziła, odkąd przeprowadziła się do Ohio. To tam siedziała sama, patrząc, jak świat rusza bez niej. Siedziała na tej samej ławce i oglądała grupę dzieci śmiejących się przy huśtawkach. I po raz pierwszy od lat nie czuła się jak duch. Nie była tylko cieniem czy ocalałym. Była Lily Grayson. I to wystarczyło. Dzięki za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że podobało Ci się to. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij dać się polubić i podzielić się ze swoimi przyjaciółmi. Pozwól, że skomentuję Twoją opinię lub sugestię. Do zobaczenia wkrótce w innym filmie.